Cześć, witam na moim kanale. W tym odcinku przychodzę z recenzją urządzenia nietypowego gatunku jak dla mojego kanału, a konkretnie ze szlifierką do drewna. I zdecydowałam się na tę recenzję, ponieważ z tej konkretnej szlifierki jestem po prostu niezadowolona i żałuję, że właśnie tę konkretną w Lidlu swego czasu kupiłam i jest to szlifierka marki Parkside. I na wstępie muszę naturalnie zaznaczyć, zresztą prawdopodobnie każdy się bardzo szybko domyśli, że nie jestem żadnym specjalistą, jeżeli chodzi o szlifierki, nie jestem stolarzem, nie jestem konserwatorem mebli, nie robię niczego tą szlifierką, co wiązałoby się z jakąkolwiek pracą zarobkową, czy nawet z jakimś bardziej profesjonalnym hobby. Mam po prostu kilka drewnianych elementów w domu, drewnianych blatów, które co jakiś czas muszę konserwować i do tego celu chciałam sobie zakupić szlifierkę, aby sobie tę czynność ułatwić, ponieważ szlifowanie takiego blatu za pomocą po prostu papieru ściernego jest bardzo czasochłonne i bardzo męczące. I generalnie co do zasady bardzo cieszę się, bardzo jestem zadowolona z faktu, że w tej chwili mam szlifierkę, bo ogólnie cały proces szlifowania idzie szybciej. Ale z tej konkretnej szlifierki, z tego modelu Parkside nie jestem zadowolona. Po pierwsze, nie wiem, czy wynika to z mojego modelu, z mojego egzemplarza, czy generalnie jest to wina tych, budowy tych wszystkich szlifierek, ale ten pojemnik na zabrudzenia u mnie pod wpływem wibracji, w jakie wprowadzona jest w trakcie szlifowania ta szlifierka, pod wpływem wibracji bardzo szybko spada, praktycznie po już kilkudziesięciu sekundach jest poza szlifierką, a cały ten kurz, cały ten pył, wszystko unosi się w koło. Zresztą widzicie, że ten, to urządzenie jest całe utytłane. Też ja naturalnie liczę się z tym, że tego rodzaju rzeczy się po prostu brudzą, ale mimo wszystko myślę, że byłabym dużo bardziej zadowolona, gdyby ten pojemniczek na zabrudzenia po prostu nie spadał. Ja próbowałam sobie radzić w jakikolwiek sposób go tutaj przymocowując, przyklej, obklejając taśmą, zawiązując tasiemkami i tasiemka jeszcze nawet w miarę zdawała egzamin, ale tak czy inaczej, no umówmy się, kupuję urządzenie z pojemnikiem po to, aby ten pojemnik się na tej szlifierce trzymał. I drugi problem, jaki mam z tą szlifierką, to brak dostępności końcówek. Ja mieszkam w mniejszej miejscowości i tutaj stacjonarnie nigdzie, w żadnym sklepie, mam dwa sklepy, dwa markety budowlane i nigdzie, nigdzie nie mogłam kupić końcówek, które byłyby odpowiednie, które pasowałyby kształtem do tego właśnie modelu szlifierki. Te, które udało mi się w końcu zakupić, kupowałam, o ile dobrze pamiętam, w Castoramie, ale do Castoramy musiałam już sobie kilkadziesiąt kilometrów po te końcówki pojechać. Oczywiście wszystko możemy kupić w sieci, ale jeżeli chcemy skorzystać ze szlifierki z dnia na dzień i potrzebujemy z dnia na dzień końcówek, no to kupowanie w sieci wówczas wydłuża nam czas oczekiwania na możliwość skorzystania z urządzenia. Także tyle. To są moje dwa zastrzeżenia. Więcej zastrzeżeń tak właściwie nie mam, bo też się na tych urządzeniach tak naprawdę nie znam. Tak jak mówiłam na początku, mówię z punktu widzenia kompletnego laika, dziewczyny, która od czasu do czasu potrzebuje w domu skorzystać ze szlifierki, aby sobie ułatwić życie. Jeżeli macie jakieś uwagi, macie jakieś sugestie, jakieś propozycje, szczególnie jeżeli chodzi o ten spadający pojemnik, to dajcie proszę znać w komentarzach. Ja się bardzo chętnie zapoznam z, ze wskazówkami co do tego. Być może ja coś niepoprawnie robię, ale naprawdę już tutaj próbowałam na milion sposobów tak to włożyć, aby nie spadało. Jest tutaj taki mały... Mm, e, taka mała blokada, która właśnie ma ten pojemnik trzymać, ale pomimo nasunięcia w ten sposób, że blokada powinna to blokować, to to i tak pod wpływem wibracji spada, więc nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, o co tutaj chodzi, co jest nie tak. Jest to bardzo duży minus i bardzo obniża to komfort korzystania po prostu z tej szlifierki. Także tyle. Mam nadzieję, że film był przydatny. Jeżeli jakiś taki sam laik jak ja zastanawia się nad kupnem szlifierki, to pomogłam mu w podjęciu decyzji. Dajcie znać, tak jak prosiłam wcześniej, jeżeli macie jakieś uwagi. Subskrybujcie kanał, jeżeli interesują Was recenzje w moim wykonaniu. Więcej i pozostałe recenzje są dłuższe i skupione na większej ilości detali, bo zwykle recenzuję urządzenia, które używam znacznie częściej niż taką szlifierkę i co do których mogę się wypowiedzieć nieco więcej. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że do zobaczenia.